Hej, Jacek i Darek. Oto ćwiczenia, jakie wykonuję w podstawowych aktywnościach dnia codziennego. Zapraszamy. Tych małych nawykowych ćwiczeń robię naprawdę mnóstwo w swoim życiu, ale pokażę Ci te najprostsze, które najłatwiej wprowadzić w swoje życie codzienne. Zacznijmy od poranka. Tak jak myję zęby, zazwyczaj trenuję swoją równowagę swojej lewej nogi, która jest słabsza. Staję jednonóż i albo po prostu stoję, albo wykonuję pewne ruchy. Oczywiście jak się mocniej dobudzę, to mogę zrobić jakieś tam przysiady podstawowe, ale zazwyczaj jestem troszkę taki zaspany leniuszek, więc po prostu stoję na jednej nodze. Ewentualnie, jeżeli jestem po długim biegu, to robię rozciąganie sobie łydki, czyli staję w takim rozkroku, myjąc zęby jeszcze z jednym okiem przymrużonym, rozciągam raz jedną nogę i raz drugą nogę. Trzymam gdzieś około minuty, z 2 minuty myję te zęby, więc na jedną nogę mi tak wychodzi. Następnym ćwiczeniem najprostszym, jeżeli wchodzę pod prysznic, to po prostu 10 razy się schylę, 10 razy się wyprostuję, tak aby rozruszać swój kręgosłup. Robię to i po biegu, albo rano, i po wieczornym, czy w trakcie wieczornego prysznica. Ostatnie ćwiczenie to jest wciskanie głowy w zagłówek podczas zapinania pasów w samochodzie. W stabilizacji zazwyczaj robię 2 minutki, jedną na jedną nogę, ewentualnie stoję po prostu 2 minuty na swojej lewej. Rozciągania 4 razy po 40 sekund, ale zazwyczaj to jest 2 razy po minucie. Jeżeli chodzi o skłony, tak jak już powiedziałem, 10 skłonów, 10 przyprostów. No i jeżeli chodzi o wciskanie głowy w zagłówek, jest to 10-krotnie za każdym razem, jak zapinam pasy. Oczywiście pamiętaj, aby odebrać ten filmik jako sugestię. Nie musisz wdrażać tych samych ćwiczeń. Jednakże pomyśl, jakie masz restrykcje, gdzie masz deficyty, gdzie masz mniej stabilności, gdzie masz więcej napięcia i postaraj się usiąść, spisać podstawowe ćwiczenia, które możesz robić w podstawowych aktywnościach dnia codziennego, tak jak ja wykonuję. Dodatkowo warto zaznaczyć, że w aktywnościach dnia codziennego możesz wykonywać dużo więcej. Na przykład możesz masować swoje nadmiernie napięte tkanki praktycznie w każdej sytuacji, gdzie masz troszkę wolnego czasu. W jaki sposób masować, gdzie, w jakiej pozycji, co jest najbardziej zalecane? Myślę, że nagramy w osobnym materiale. Dzisiaj zostawię tylko polecajkę maści, z jaką ja wykonuję taki codzienny masaż. Na końcu tego materiału chcę zaprosić też do 3 prostych ćwiczeń, które pokazywałem w osobnym materiale, które zatytułowałem Ćwiczenia, które możesz zrobić wszędzie. Link do tego materiału zostawię w karcie u góry. Na dzisiaj to wszystko. Wraz z Dariuszem kłaniamy się. Mamy nadzieję, że tym materiałem namówimy Cię do pewnej refleksji i pokażemy Ci, że tak naprawdę nie potrzebujesz więcej czasu, aby wdrożyć pewne podstawowe ćwiczenia. Trzeba mieć po prostu chęci, no i pomysł na siebie, usiąść, spisać to wszystko i powolutku, stopniowo, nawykowo wdrażać w życie. Na końcu tego materiału po bokach zostawię dwie sugestie innych filmików z naszego kanału, które będą dla Ciebie również pomocne. Raz jeszcze kłaniamy się, życząc pięknego dnia. Dużo ćwiczeń, mało bólu. Pozdrawiamy.